5 września 2023 rok. Wtorek. Jak to jest żyć na tej ziemi? Jak to jest każdego ranka budzić się i ruszać, budować siebie? Jak to jest decydować się każdego dnia? Jak to jest żyć tutaj, kochając siebie? Co powiesz sobie i innym, gdy będziesz z tego życia odchodzić świadomym tego będąc? Co powiesz? Czy jesteś zadowolony? Czy spełniłeś swoje marzenia? Czy dosięgnąłeś istoty życia? Co wtedy powiesz? Czy już to wiesz? Dotykam Ciebie miłością swoją, delikatnością uczuć mych. Tak delikatnie muskam Twe serce i pytam i proszę, człowieku, obudź się, obudź. Radość w sobie zastosuj. Nie odsuwaj na dalszy jakiś plan. Nie chowaj na późne lata swe, gdy zrobisz to i tamto. O nie, to nie jest dobre dla ciebie, dla niego ani mnie. Już teraz, już dziś postanów sobie, że będziesz żył, nie trwał, nie biegał w kołomyi życia byle jakiego. Już teraz postanów być sobą.
Możesz przecież to poczuć już teraz i czujesz czasami tą swoją istotę. A może wybierzesz ten kontakt zupełny, całkowity i pełny? Dlaczego tylko w tych chwilach jakichś ulotnych masz być sobą? Masz być zadowolony z siebie samego, spełnionego? Kto ci mówił, że dobro jest limitowane i musi się przeplatać z jakimiś złymi rzeczami, myślami, czynami? Kto ci to mówił i po co? Ty sam wolę wolną swoją masz. I może już są te słowa cokolwiek nadużywane, to przypomnę ci jeszcze, kochanie, kochany, kochanie, że wolną wolę swoją masz. Jeżeli kiedykolwiek, gdzieś tam, kiedyś z niej zrezygnowałeś, zrezygnowałaś, to nic nie szkodzi, zabierz ją sobie z powrotem, bo ona twoją jest. Możesz zniwelować od tak te pakty, kontrakty, umowy jakieś ci niesłużące. Ty przecież jesteś stroną dla siebie tą główną. Więc zrób to, kochany, kochana, dla siebie samego, dla dobra swego. Wybierz tą radość każdego dnia. Szukaj ją w każdym kątku, w kwiatku, uśmiechu innego jakiegoś, może nawet obcego człowieka. Szukaj jej wszędzie. Szukaj jej w książce i na podłodze, i na suficie, w tym drzewie i graniu słońca. Szukaj w melodii i w sobie.
I w sobie szukaj i bądź w tym skuteczny. Nigdy przenigdy nie opuszczaj siebie. Ty jesteś tym diamentem istnienia. I kochaj siebie. Przynajmniej tak, jak ja ciebie. Przynajmniej tak.